Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krystyna Marczak i jestem certyfikowanym coachem kryzysowym, bajkoterapeutką, a także autorką bajek terapeutycznych pod tytułem Mądre Bajki. Prywatnie jestem mamą dwóch córek, Anitki i Emilki. Dzisiaj chciałam w 4 krokach powiedzieć Ci, jak porozumieć się z niegrzecznym dzieckiem. Jak za chwilę się przekonasz, niegrzecznych dzieci nie ma. Są tylko dzieci niezrozumiane. A więc pierwszym krokiem do tego, żeby się porozumieć z dzieckiem, które zachowuje się źle, jest świadomość. Świadomość i akceptacja. Co tak naprawdę powinnaś sobie uświadomić? No przede wszystkim to, że każde zachowanie dziecka jest podyktowane jego potrzebami. Jeżeli dziecko zachowuje się źle, to znaczy, że czuje się źle, ponieważ jakaś z jego potrzeb nie została zaspokojona. To mogą być potrzeby takie pierwotne, takie podstawowe, typu głód, zmęczenie, przesterowane, może być dziecko zestresowane, za dużo może do niego dopływać bodźców. Na przykład jeżeli dziecko jest głodne i gdzieś tam wymusza, nas krzyczy, no to zadbajmy o to, żeby te potrzeby wszystkie były zaspokojone. Mogą to być też potrzeby takie głębsze, czyli taka potrzeba przynależności, że dziecko chce być zauważone, chce czuć się ważne, chce, żeby jego opinia się liczyła, chce być częścią rodziny, częścią tego stada. Bo tak został ukształtowany nasz mózg, że po prostu chcemy przynależeć. Jeszcze taką potrzebą, która może być niezaspokojona, to jest potrzeba związana z rozwojem, czyli dziecko bada świat i potrzebuje się rozwijać i dlatego robi takie, a nie inne rzeczy, na przykład skacze po kałużach, je rękami, robi bałagan, wchodzi na drabinkę, dotyka na przykład jakiejś tam naszej cennej porcelanowej figurki. Więc to jest wszystko związane z rozwojem, bo dziecko musi przejść ten etap, żeby dobrze móc funkcjonować w następnym etapie. Co jeszcze musisz sobie uświadomić? No to, że dziecko ma problem najczęściej z regulowaniem własnych emocji, że mniejsze dziecko nie potrafi nazwać tych emocji, nie wie, co czuje, Nie wie tak naprawdę, co się z nim dzieje, jak to wyrazić. Nie zna jakichś konstruktywnych sposobów na wyrażenie tych emocji. I dlatego warto uczyć dzieci tych sposobów wyrażania emocji, bo emocje nie są złe, emocje są informacją i mówią nam bardzo dużo o tym, co dzieje się w naszym organizmie, w naszym umyśle. Co jeszcze musimy sobie uświadomić? No to, że wszystko, co mówimy, co robimy, jak się zachowujemy, to wszystko ma bardzo duży wpływ na to, jak dziecko się zachowuje. Bo jeżeli krytykujemy, oceniamy, porównujemy, wyręczamy lub wysyłamy jakieś komunikaty, które zniechęcają dziecko, no to dziecko będzie się zachowywało źle, więc starajmy się nie zniechęcać, tylko zachęcać. I też jeżeli na przykład dziecko zrobi coś źle, ono wie, że zrobiło coś źle i nie potrzebuje dodatkowej kary, upomnienia, bo ono i tak już jest zestresowane tym, że coś zrobiło źle, tylko ono nie umiało inaczej wyrazić swoich emocji, nie umiało inaczej się zachować, ponieważ nikt jeszcze tego go nie nauczył. Więc kara tutaj w ogóle nie jest stosownym sposobem, żeby to rozwiązać, bo kara niszczy relacje między rodzicem a dzieckiem, tak bardzo wartościową relację. Kara powoduje to, że nic to nie wnosi do życia dziecka, tylko dziecko czuje się, nic pozytywnego oczywiście, bo dziecko czuje się wtedy poniżone i potem w dalszych etapach życia może być stłamszone albo takie buntownicze, to zależy, w którą stronę pójdzie. Więc to wszystko musimy sobie uświadomić, że to wszystko ma znaczenie i ma wpływ na zachowanie tego dziecka. Jak już to sobie uświadomimy, to kolejnym krokiem, drugim, jest zadbanie o siebie. Jak możemy w ogóle zadbać o siebie? No przede wszystkim możemy zauważyć te myśli, które nas nakręcają, takie myśli, które powodują, że jeszcze bardziej w nas buzują emocje, związane oczywiście z zachowaniem dziecka. Czyli to mogą być myśli, on mnie nie szanuje, on jest leniwy, on robi na złość, to wszystko nas nakręca i niepotrzebnie po prostu wywołuje negatywne emocje. Więc zauważajmy takie myśli i zauważmy też, jakie te myśli w nas wzbudzają emocje. Czy to jest złość, że tak bardzo mnie to denerwuje, że dziecko mnie nie słucha. Czy to jest strach o bezpieczeństwo naszego dziecka, że na przykład wchodzi po drabince, a my już mamy po prostu strach w oczach i boimy się o to dziecko, o jego krzywdę.
Czy to może być smutek, że już jestem bezradna, bezsilna, ręce mi opadają, nie wiem, co mam robić. Może to być zazdrość, że inni mają lepiej, że inni sobie radzą, a ja nie, jestem beznadziejnym rodzicem. To wywołuje poczucie winy. Więc jeżeli te wszystkie emocje zauważymy, zastanówmy się, co za tymi emocjami stoi, jakie nasze potrzeby nie zostały zaspokojone i po prostu starajmy się zaspokajać, starajmy się mieć czas właśnie na to, żeby zaspokoić te emocje. Róbmy sobie takie stop klatki, że okej, to czuję, ale jak teraz mogę zareagować? Może zareaguję w bardziej konstruktywny sposób, żeby też pokazać, dać przykład dziecku, że jednak tak się zachowam. Może dziecko też się ode mnie nauczy i będzie się tak samo zachowywało w bardziej konstruktywny sposób. Zadbajmy o nasz spokój wewnętrzny, o relaks, o sen, o odpowiednią dietę, o aktywność fizyczną. To wszystko wspomaga nasze dobre samopoczucie. Dbajmy o kontakty społeczne też, bo to też bardzo często pomaga nam w trudnych sytuacjach. Niekoniecznie musimy słuchać jakichś tam rad, ale może to pomóc nam przetrwać jakieś trudne chwile. Jeżeli już zadbamy o siebie, będziemy bardziej spokojni, to będziemy w stanie pomóc swojemu dziecku, będziemy w stanie być empatyczni, będziemy w stanie zrozumieć potrzeby i emocje naszych dzieci i im pomóc. Właśnie trzecim krokiem jest to, żeby wspierać nasze dzieci, żeby pokazywać, że ich emocje są ważne. Te dzieci, które potrzebują rozwoju, które są właśnie na takim etapie, że potrzebują dotykać, potrzebują brudzić się, gdzieś tam smakować świat po prostu wszystkimi zmysłami, to dajmy im tą przestrzeń na to, żeby one to robiły, żeby właśnie, żeby dotykały, żeby smarowały chleb masłem, żeby były samodzielne. Jeżeli dziecko wspina się na drabinkę, no to pozwólmy mu na to, ale też dbajmy o jego bezpieczeństwo, asekurujmy, gdzieś tam bądźmy obok, ale nie krzyczmy uważaj, nie wchodź tam, nie rób tego, ponieważ to bardzo hamuje rozwój dziecka. Dziecko potem robi się takie bardzo wycofane i nie chce dalej eksperymentować, nie wychodzi z inicjatywą. W dalszych etapach po prostu potem ma problem z wyrażaniem siebie.
Więc pozwólmy na to dzieciom, ale zadbajmy o to bezpieczeństwo, żeby czuły, że gdzieś tam jesteśmy obok. Dla tych dzieci, które po prostu mają problem ze swoimi emocjami, nazywajmy te emocje, mówmy, co dziecko czuje i mówmy też, że rozumiemy, że akceptujemy te emocje, żeby dziecko czuło się bezpieczne w naszym otoczeniu, żeby mogło na nas liczyć. Na przykład widzę, że bardzo się złościsz. To jest normalne, w tej sytuacji każdy by się złościł i ja to rozumiem. Oczywiście możesz się złościć, ale nauczę cię innych metod wyrażania tej złości. I możemy właśnie nauczyć te dzieci, żeby inaczej, w bardziej konstruktywny sposób wyrażały te emocje. Co jeszcze możemy dla dzieci zrobić? No, na pewno nie zaprzeczać emocjom, nie mówić nie płacz, nie smuć się, bo dzieci czują się nieważne, dzieci czują, że te emocje ich w ogóle nie są ważne i potem tłumią, jako dorośli, tłumią te emocje i w ogóle potem to wpływa bardzo na ich samopoczucie i potem prędzej czy później gdzieś tam odbija się na ich zdrowiu. Zauważmy też, co my mówimy do dzieci. Nie krytykujmy, nie oceniajmy, nie porównujmy dzieci do innych dzieci. Po prostu je wspierajmy, zachęcajmy, a nie zniechęcajmy. Nie wyręczajmy też dzieci, jeżeli dziecko chce być samodzielne. Niech będzie samodzielne, niech się przewróci, skacząc po kałużach na przykład. Niech udoskonala te umiejętności, które jeszcze nie są doskonałe, no bo ono musi się wszystkiego nauczyć od samego początku. Więc wspierajmy te nasze dzieci i nie stosujmy kar, bo kary tylko krzywdzą te dzieci. Jeżeli już zadbamy, uświadomimy sobie wszystko, zadbamy o siebie, zadbamy o dziecko, to czwartym krokiem jest to, żeby znaleźć wspólnie jakieś konstruktywne rozwiązanie. Nie takie, że ja chcę, tak żeby tak było, tylko zaangażujmy dziecko w szukaniu rozwiązań. Czyli takie rozwiązanie, które będzie wygraną dla nas obu, które będzie zaspokajało potrzeby moje i mojego dziecka. Nie może to być kompromis. Kompromis krzywdzi, kompromis nie daje poczucia, że jestem wygrany. Kompromis mówi o tym, że ja muszę z czegoś zrezygnować. Czy to jedna, czy dwie strony muszą zawsze z czegoś zrezygnować, więc kompromis nie jest dobrym rozwiązaniem. Musi być to rozwiązanie, które zaspokaja potrzeby obu stron. A jak to zrobić? No, możecie zrobić burzę mózgów, czyli dziecko wypisuje swoje pomysły, ty wypisujesz swoje pomysły Nieważne, czy one są sensowne, czy są do zrealizowania, czy nie, po prostu wszystkie, które przychodzą nam do głowy, a następnie wybierzmy takie, które będzie pasowało mi i mojemu dziecku, żeby to było wspólne. Wtedy dzieci bardziej chcą z nami współpracować, chętniej współpracują. I to myślę, że te 4 kroki pomogą Ci, żeby stawać się coraz lepszym rodzicem, krok za krokiem, ale też nie obwiniaj siebie. Po prostu zatrzymuj się, zastanawiaj się, a żeby to jeszcze lepiej przećwiczyć, żeby tą teorię wdrożyć w praktykę, to przygotowałam dla Ciebie ćwiczenie, które może Ci pomóc właśnie zauważać swoje emocje, swoje potrzeby, emocje dzieci i potrzeby dzieci, żeby reagować w bardziej konstruktywny sposób, żeby dzieci wspierać, żeby uczyć dzieci też konstruktywnie reagować. Najlepiej ćwiczyć codziennie. Na takich sytuacjach, które najbardziej sprawiają Ci trudność. Najlepiej wydrukuj sobie skrypt tyle razy, ile masz takich sytuacji. Każdy skrypt to jest osobna sytuacja. Pisz odręcznie, ponieważ jeżeli piszemy odręcznie, to w naszym mózgu wytwarzają się nowe ścieżki neuronalne i te stare nawyki możemy szybciej zamienić na nowe, na bardziej konstruktywne. Więc ćwicz codziennie, pisz odręcznie i na zimno. Potem jak będziesz już w emocjach, to szybciej zdołasz zauważyć i wyeliminować te niekonstruktywne działania. Także bardzo serdecznie Cię zachęcam i do zobaczenia. Cześć!